Na Minecrafcie yy, yy, Java Edition na telefonie. Czy, czy zadziała w dwóch F P S-ach? Pytanie niepotwierdzone. I zaraz się okaże. Zatrzymam nagrywanie, żeby nie trzeba poczekać. Proszę, załadował się, tylko y, chwila, jeszcze na chwilę zatrzymam, albo i nie. Uwaga, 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 czy zadziała? Errory wszędzie. Dobra, mam ileś tam F P S-ów. Od razu widzę, że nie ma. Błąd, o, yy, błąd OpenGL jest na pewno. Mm, nie ma cieni. Jest mało F P S-ów. No siedem. I są te brzydkie poszarpane linie. Spróbuję wejść do ustawień tego. Mm, czyli tak. Chwila, poustawiam sobie coś. Ok, właśnie przeładowuję. Dalej. Ok, gotowe. Czy zadziała? Tak, już jest lepiej. Więc to tyle. Pa, pa.